Cześć, witam was drodzy widzowie w kolejnym odcinku z serii Far Cry 6 i dzisiaj musimy wrócić do kryjówki La Morale, aby dokończyć nasze zadanie, bo robi się gorąco. Ja już może po prostu na samym wstępie zrobię tutaj cięcie i wrócę po prostu do kryjówki i tam się spotkamy. Do zobaczenia za moment. Cześć drodzy mili, ja witam po cięciu i tutaj odnalazłem taki znacznik, czy to nie będą te znajdźki, które chcemy znajdować. Zaraz zobaczymy, gdzie ona się znajduje, czy możemy się tam dostać. Trochę tu jest strasznie i jakieś dziwne dźwięki. Nawiedzona święta ziemia. No dobra, czyli wygląda na to, że mamy tutaj teren nawiedzony. Okej, tylko jak my się tu mamy na dół dostać w jakikolwiek sposób?
Hello. Hey.
Okej, ale... Dobra, w dalszym ciągu jest dla mnie to troszkę podejrzane. Czy my tu jakoś dołem mamy przejść? Czy może w nocy się udać?
Hello. Hola.
Dobra, ja myślę, że tutaj musimy po prostu wrócić sobie w nocy i zapamiętać to. A tymczasem ja robię kolejne cięcie i po prostu już wyruszam teraz bezpośrednio do kwatery głównej La Moral. I widzimy się, drodzy mili, niedaleko kwatery, tylko tutaj trzeba uważać na wojska. Chyba że to już minęła ta godzina policyjna, o której była mowa w poprzednich odcinkach. I możemy tutaj przedostać się bezpiecznie. Wygląda na to tak, że nie ma tutaj już wojsk. Okej, przez to przejście możemy tutaj. Dobra. Okej. I możemy pukać ich.
Hey, nice work with that rescue.
A, nawet już wykasła.
I heard you kicked Benitez's ass, Dani. I wish I could have been there, but my battlefield is right here, watching this goddamn door.
Jasne, pilnuj dalej drzwi, spokojnie.
Think I want out of this shit.
I heard it was someone from Libertad that rescued our people.
What's happening?
Meeting on the mound. Some of our friends want to quit early.
Okay, listen up. This isn't worth killing for. Sure as hell isn't worth dying for. We're young. We should be out there drinking and fucking and skipping school. Woo! Our parents and grandparents already stole our future. Why should we give a shit? That's what I used to think. And then one day, Admiral Benitez walked into my classroom with a gun. She called on your name, you came to the front. One by one. Alvarez, Bermudez, Carrillo. The Admiral read their crimes. Protesting, handing out pamphlets, liking a Clara Garcia post. Fernandez, Jimenez, Peña. I learned a lesson on my last day at school.
Penia to mi się kojarzy z serialu o narkosie, który dział się tam w Kolumbii.
You can either be on the right side of history or the wrong side of Castillo's guns.
Wise words, young guerrilla. La Moral taking new members?
Depends.
What? Is there an age limit? I will bleed for La Moral. If you take me.
Welcome to the war, viejo. Eso! Woo! So how do we take out the Admiral?
Push-ups are the first step to victory.
The Grand Hotel, Dani. That's the key.
I got a convoy I like to make friends with.
No. We need Carlito. Push-ups never lie.
I wszyscy ciągną te cygarka.
You just cut your hand open. You sure doing push-ups was such a good idea?
What can I say? Your little speech puffed me up.
See! The part where you put the gun to your head and pull the trigger, that was crazy!
Hola, honey.
Kurczę, cały czas w zadaniach podpowiada mi się ten pelikan.
Danny needs to take care of our little problem at the hotel.
Schludna notatka. No ciekawie.
Well, why didn't you say so? All we need is Carlito, and the hotel is as good as ours.
Okej. Dobra, pozbieramy sobie tutaj jeszcze prezenty.
Benitez's convoy.
Sounds like we're on different pages of the same book.
Coś leży. Pytanie, u kogo ja mam na jaką rangę zadanie. Szóstki tu same.
A tutaj Dolina Fernando. No nic nie pozostaje nam. Wybrać jakieś zadanie za 6 punktów.
Doesn't matter which one you read first. They all lead to the same end.
Kurde, ja od tego typka wezmę.
I like these young guerrillas. They remind me of, well, me, only smaller. And it's going to take a lot more than a basement full of little me's to win this war. The time has come, baby Tigre. We need Carlito, the fifth legendary member of the 67 Revolution, and the toughest motherfucker I ever knew. Soldados would piss their pantalones when they came face to face with him. You know the expression, two birds with one stone? Well, Carlito once shot down two planes with one bullet. He is a national treasure. That was before he retired and went to work in the museum. The regime has put him in a cage to be insulted by filthy true Yaran turistas. His true destiny is on the field of battle. I'll meet you at the museum. Together we will free Carlito from his prison.
No jasne, spróbujemy uwolnić Carlito.
Castillo has many bullets, but we will have Carlito, and Carlito only needs one.
Dobra, tylko w które miejsce my mamy się wydostać?
Would you do me a favor?
We got El Tigre on our side.
Uzupełnimy sobie przy okazji amunicję przy stole warsztatowym.
What good is that old man?
Dobra, tego nie ulepszymy. Okej. Dobra, ale tylko mamy przyporządkowane. A z tym możemy coś je... Standardowe naboje. Pociski przeciwpancerne. Kompensator, dobra. Jeszcze mamy tutaj jeden slot. Kurczę. Drogę to wszystko, ale okej. Modyfikacje. Jakie tu modyfikacje możemy z niskim poziomie zdrowia?
Kurczę, dobra, tu się nie mogę zdecydować. Ważne, że udało nam się tyle
Gonna be for La Moral.
Did you sleep during history class?
ulepszyć tą broń.
El Tigre is the baddest motherfucker on this island.
It's not 1967.
Dobra, wyjdziemy sobie stąd. O, teraz może być całkiem nieźle z tą bronią. Ja sobie jeszcze sprawdzę, czy z pewnością mamy ją przypisane. Arsenał. Tak, to jest ta. To jest ta. Zdecydowanie. Okej, i tak możemy wyruszać, tylko zobaczmy, w które miejsce mamy się udać tutaj. Więc myślę, w tym miejscu to już będzie <laughs> trzecie cięcie, drodzy mili, w tym odcinku, więc widzimy się za chwilę na miejscu. I już, drodzy mili, widzimy się po cięciu, a oto jest nasz cel. Pytanie, czy my coś wypatrzymy tutaj z daleka. Czy musimy się po prostu dostać do środka? No bo chociaż zbliżyć się i coś wypatrzyć.
El Tigre. I'm at the museum.
So am I. If you want to see photographs of us when we were young and dumb, put your gun away and walk in like a turista.
Yara. Estas son palabras sabias de nuestro valiente presidente.
Nie wiem, czy tak wchodzić tutaj sobie na pewniaczka. Dobra, tutaj mamy złom do zebrania. Aha, tutaj tak możemy sobie wejść i tu nie ma większego problemu. Noblesse oblige.
Hijo de puta. The repairs are gonna cost twice what the car was worth.
Kurczę, czy my tą broń możemy zdobyć? Ale pierw bym zlikwidował sobie tutaj żołnierzy tak naprawdę. A potem może udał się po tą broń.
Dobra. Jedna osoba leży. Może tym razem spróbujemy tak skradankowo się tu przedostać.
How good was it? <laughs> I knew it. Maria is always so good on TV.
Ten mi wygląda na zwykłego turystę.
I'm not paying you that much.
Mam nadzieję, że turyści nie zrobią tu awantury, że tu ciała leżą.
Six people or more are not permitted. Thank you for putting your country first. Together, we will get through this transition.
Generałka też uda nam się po cichu załatwić. Dobra, wygląda, że nam się udało. Mamy klucz, ale jeszcze żebyśmy wiedzieli, co możemy nim otworzyć.
Through Yara
To by było całkiem dobrze, ale chyba nie.
Castillo.
Bardzo wiemy, co my mamy z tym kluczem zrobić. Ja bym jeszcze do tej gabloty się cofnął. A tutaj jeszcze mamy jeden cel.
Should kill the alarm. Buenas noches.
No i możemy schować broń. Komuś torebkę podwędziliśmy. Okej, pytanie tędy, gdzie się przedostaniemy. To spluwa mnie korci. Aha, dobra, czyli to taka zabawa.
Sorry.
Tam mamy kamerki. Spoko, spoko, ziomek. Skromny tron. Dobra, to chyba są interakcja.
Is that Diego? Poor kid never had a chance. Adios, reinforcements.
Better watch my step. Coño. I'm good.
Dobra, chyba wszystkie kamerki tutaj zlikwidowaliśmy.
Criminal behavior and despair. To drink responsibly is to be a true Yara. Anyone drinking to excess?
No nie śpią żołnierze na służbie. Trochę słabo to wygląda u nich z tą dyscypliną. Raport mechanika czołgowego. Okej. Czyli robił coś z czołgiem. Dobra, dobra, ale... Okej, tu dalej jesteśmy jakby w muzeum.
Hey.
Ja myślę, że tego celu musimy sobie tu gdzieś poszukać. Kolejne klucze.
True Yarans, wise words from our president, Anton Castillo.
O, ale tu rzeczy.
I am here to talk to you about the
A żal tego nie zebrać po prostu. Naprawić możemy czołg, ale pytanie, czy go weźmiemy.
El Tigre! Is Carlito a fucking tank?
Por supuesto! What were you expecting? He's Carlito!
No a my ten czołg mieliśmy wykraść.
She is an elite, a so-called university-educated journalist from a wealthy family. Clara Garcia has never suffered.
I co, my też możemy wejść?
Blood beneath their fingernails. A true Yaran.
No, rozmawiaj. Nie możemy z nim rozmawiać? Jak tu wsiąść, drodzy mili, do tego czołgu? Ale on już jest naprawiony. O kurczę, nie escape. Nie to. Schowaj. Napraw, napraw.
Oh, hell yeah!
Ha ha, Carlito! Baby Tigre, you did it!
You should have said from the beginning that Carlito was a tank.
Yeah.
Dobra, ale okej.
What are you talking about?
Ciężko się steruje tym czołgiem.
Everyone knows Carlito! Baby Tigre! There's a cave we used during La Revolucion. Take a left at the road. Get to the nearby bridge. Nothing will stand in our way.
Dobra, oznaczymy sobie cel. A, tu niedaleko. Trochę niecodzienny widok, kurczę, czołg.
Pytanie, czy to tak działa, że nam się kończy po prostu ten miotacz ognia w czołgu? Nie, chyba chwilowo po prostu. Chyba na taką odległość nie trafimy, a jednak udało się.
Watch out!
Dobra. Jakoś słabo mi idzie sterowanie.
Carlito's spirit is on! There's the bridge! Behind the sign on the right is a path to the ravine!
<laughs> Let's do this!
Nothing can stop us!
Dobra, chyba nikogo więcej tutaj nie ma. A, i tutaj boczną dróżką sobie pewnie wrócimy do bazy. No fajne zadanie wam powiem. Pewnie tak szybko bym nie skradł czołgu w tej grze.
Baby Tigre! I haven't had this much fun since Lobo's Day. There's something I've been meaning to tell you.
Now is not the time! This is pretty fucking fun!
It's about...
O kurczę, coś wybuchło koło nas.
Remember when I said he was...
Listen, I'd love another story about you, Lobo, the legend Solo, but I'm busy right now.
Yeah, you're right. Carlito must have his revenge. Vamos!
Ciężko, ciężko tym czołgiem, muszę wam powiedzieć, to sterowanie mi słabo wychodzi. Ale co, i tu wodą?
Those helmets won't help you against Carlito! With Carlito, nothing can stop us!
Hey, El Tigre! Carlito's pretty old and taking a beating. Is he even going to make it?
Carlito's the one who does the killing, Baby Tigre. No one can kill Carlito. Keep going. We're almost at the cave. It's going to be on the
Teraz nie ominę tego.
I think Carlito's my new favorite legend.
A nie, teraz jakby się miejsce zrobiło, ale ja nie mogę nadal przejechać.
gate.
Ha, dobra, możemy spychać te pojazdy, no fantastycznie, tylko teraz trzeba uciec, bo te siły mocne dojechały.
Mam nadzieję, że to zaraz się skończy już naprawdę. A, to nasi już. Dobra, oni nas tutaj obronią, pomogą nam.
There's the cave, Dani! Turn in there!
Okay.
No skręcam, skręcam, El Tigre. Czy ja swojego rozjechałem przez przypadek? Ups, sorry. No fajne zadanie z tym czołgiem, bardzo mi się podobało. Co jakiś czas tutaj są fajne te aktywności właśnie.
Lorenzo, you came!
What the fuck is he doing here?
I wanted him to see Carlito for himself.
<laughs> Mi compay.
How many years since you've been down this mountain?
Too many. Carlito and I, we have a lot of good memories.
Time to make some new ones.
You should join us, hermano.
War is over when we are all free.
Sí! Hey, come on, it's gonna be good.
No wygląda na to, że wszyscy się dogadają.
I'm good.
Come on! War is over when we are all free. Since when did you start quoting Lobo?
When I finally saw past my own bullshit, and all that remained was the truth.
<laughs> Lobo did have a way of cutting through bullshit.
Jest, awans w końcu zdobyliśmy, jesteśmy trochę do przodu.
I wish he was here now. He'd be so happy to see us and Carlito.
Też zdobyliśmy tutaj nową broń tak naprawdę. Mam nadzieję, że ten czołg będzie dostępny w naszym garażu w razie co.
Happy to see you and Carlito, maybe.
Enough of that nonsense, El Tigre.
Ale dłużej nie przedłużając, ja myślę, że w tym miejscu będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Była fantastyczna przejażdżka czołgiem, bardzo polecam. Te aktywności w tej grze naprawdę są świetne. A tymczasem, jeżeli wam się podobała moja przejażdżka czołgiem, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrybujcie kanał. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.